Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy już w naszym gronie księdza biskupa polowego. Przygotowujemy się do naszej uroczystości, aby nasz udział był pełny, abyście skorzystali z niego duchowo. Zachęcamy wszystkich do spowiedzi. Ksiądz Zbigniew będzie tam z tyłu siedział. Bardzo proszę, kto by chciał skorzystać z sakramentu spowiedzi, prosimy, by potem przystąpić do Komunii Świętej w swoich intencjach o szczęśliwą podróż, pobyt i w intencjach swoich rodzin, żon i dzieci. Teraz oczekujemy już na mszę świętą.
Nie, mi nie przeszkadza, nie, nie, nie przeszkadza.
Bądź pozdrowiony, gościu nasz, w radosne progi nasze wejdź. Przyszedł mi, przypadł mi szczególnie miły zaszczyt powitać na dzisiejszej uroczystości. Dzisiejsza uroczystość jest szczególna. Jest to dzień pożegnania kontyngentu Misji Pokojowej O N Z do Kambodży. Dzień szczególny, bo swoją uroczystość obchodzi czwarty Pułk Legionów, który tutaj miał swoją siedzibę, swoje miejsce, a którego to tradycje piękne przejął obecny tutaj istniejący pułk i chce dalej przekazywać. Przejęli tą tradycję żołnierze A K, którzy przejęli to piękne imię i tradycję i są to obecni. Pragnę jako proboszcz garnizonu kieleckiego powitać dostojnych gości. Witam bardzo serdecznie pana kombatantów A K, którzy tworzą tą piękną tradycję czwartego Pułku, którzy są dzisiaj tu zgromadzeni, by uczestniczyć w uroczystości, by również uczestniczyć w tym poświęceniu sztandaru, o który proszę Ciebie, Ekscelencjo, poświęcenia repliki.
Zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Ze mnie strzałem zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie i rzekł mi, tyś sługą moim, w tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i nic nie zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Sławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swoją sługę, bym nawrócił na jego Jakuba i zgromadził mu Izraela.
Górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie.
Panie generale, panowie oficerowie, podoficerowie, bracia żołnierze, drogie rodziny. Przed tą kapliczką były już odprawiane wielekroć msze święte dla wojska. I gdyby ona mogła mówić, dałaby najpiękniejsze świadectwo dla Wojska Polskiego i naszych żołnierzy. Dziś w tej scenerii tych sosen polskich dziś Kościół Święty stawia nam przed oczy, jak wspomniałem na początku mszy świętej, wspaniałą postać, która nie miała równych narodzonych z niewiast, jak powiedział sam Chrystus o świętym Janie Chrzcicielu. Człowiek powołany przez Boga w sposób niezwykły, bo oto Chryst, Bóg obdarza Elżbietę i Zachariasza, jak mówi Pismo Święte, w podeszłych latach dzieckiem. Bezpłodność, a tutaj w tym wypadku jeszcze z Elżbiety i Zachariasza rodzi się Jan Chrzciciel sześć miesięcy wcześniej przed narodzinami Jezusa Chrystusa. I to jest ten, który ma prostować drogę dla Chrystusa. I zdarzył się jeszcze fakt niezwykły, bo to święty Jan Chrzciciel Napomina króla Heroda i karci jego cudzołóstwo. A mściwa Herodiada na wystawnym przyjęciu namawia córkę Salome, żeby zażądała głowy Jana Chrzciciela. Uwięziono. I Herod o wiele wydarzeń po Janie następujących, narodzinami Chrystusa i jeszcze zdarzeniem w Jordanie, kiedy święty Jan Chrzciciel chrzci samego Chrystusa. I oto wtedy Trójcy Świętej. Rozpoczynamy także i to pożegnanie was, panowie udający się do dalekiej Kambodży. Prosząc o Boże wstawiennictwo. Każdy z was jest człowiekiem wojska, czynu, wierności zasadom, ideałom. Sprzęty wojskowe cieszą się wielkim uznaniem w świecie. Dochodzi jeszcze ten jeden wasz tam w Kambodży, tak liczny. I udaje się podobnie jak do Syrii, do Jugosławii, razem z panami, także i tu współkoncelebrujący ze mną ksiądz ojciec.
Wyjeżdżających, aby mimo oddalenia poprzez modlitwę i duchowy kontakt byli zawsze przy nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy w służbie pokoju poświęcili swe życie, aby Bóg wynagrodził ich ofiarę życia szczęściem wiecznych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy zawsze w naszym otoczeniu wprowadzali pokój, zgodę, pojednanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Puścić proszę. Pan z wami. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw i pobłogosław ten sztandar. Niech służy ku jedności tych, którzy będą nim się posługiwać. Niech łączy i napawa miłością w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
To właśnie pod tą kaplicą jednoczyły się umysły i serca wszystkich pułków legionowych wokół sprawy niepodległości i odzyskania suwerenności i niezawisłości naszego państwa. W naszych szeregach służyło wielu wybitnych żołnierzy. Jednym z nich był Ludwik Delaveau, oficer czwartego Pułku Piechoty Legionów, który to malował o różnego rodzaju obrazy. Jeden z tych obrazów, jako pamiątkę czwartego Pułku Piechoty Legionów, namalowanego w okopach w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, chcemy na znak pojednania, na znak wierności, na znak wzmocnienia tradycji i więzi żołnierskiej przekazać na ręce Ekscelencji. Niech ten skromny dar zostanie na zawsze symbolem odrodzenia historycznej i emocjonalnej więzi żołnierskiej rodziny Czwartaków. Właśnie tych żołnierzy życzenia dla kontyngentu wyjeżdżającego do Kambodży. Niech duch Czwartaków czuwa nad wami. Górą Czwartacy!
Polskiego Kontyngentu Wojskowego Sił Pokojowych O N Z w Kambodży pragnąłbym złożyć Waszej Ekscelencji ten skromny tutaj dar, żeby Wasza Ekscelencja nie zapominała o nas i wspomagała nas w tej trudnej misji.
Wszechmogący Boże, składamy dary na Twoim ołtarzu, obchodząc należną czcią narodzenie Jana Chrzciciela, który zapowiedział przyjście Zbawiciela świata i wskazał, że jest nim Jezus Chrystus. Z przybycia Zbawiciela, a jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Jan ochrzcił w Jordanie Twojego Syna, który chrzest ustanawiając dał wodzie moc uświęcania. Aż nie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Chrzcicielem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie.
Ekscelencjo, biskupie generale, w imieniu oficerów, chorążych, podoficerów zawodowych i żołnierzy służby zasadniczej Polskiego Kontyngentu Wojskowego Pokojowej Misji Organizacji Narodów Zjednoczonych w Kambodży chciałbym serdecznie podziękować za mszę odprawioną w naszej intencji. Świadomość duchowej łączności i moralnego wsparcia przez ordynariat, ordynariat polowy przyczyniać się będzie do wzbogacania nas duchowo i pełniejszego wypełniania zadań pod błękitną flagą Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Ekscelencjo, księże biskupie generale, panie generale.
Z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Poszłoś! Poszli!
Panu kapitanowi. Nie pomylić. Nie, nie, nie. Szyku, szyku. Niech ksiądz sam to rozważy, gdzie tu jest. Przy biskupie, ewentualnie sekretarz jest, to jest. Ksiądz, niech razem z ludźmi.
Myślę, że w szyku, w szyku trzeba podćwiczyć nogę w szyku.
Tak.
Ekstra to lubi.
Tak sądziłem, że taka będzie.
Tak.
Gdzie? To ja wskażę, wskażę. To gdzieś tak za piętnaście. Tak.
Trzymać się! Tak trzymać!
Także tam czynności ksiądz żadnych nie będzie musiał spełniać, trzeba tylko poćwiczyć. Byku. Tak. Jutro proszę zostawić tutaj odpowiedniego człowieka, bo
Bo mało, wszyscy będą mieli. Kręcę się. Irek.
Przepraszam. O, tutaj, czyli to jest ten. Pana majora chyba z Puław, tak? No, przepraszam.
Tam twoje nie, nie, to nie. Później.
To żeśmy z wojskiem odmawiali na Jasnej Górze półtora w czasie mojej sakry z kompanią honorową.
Jak wyląduje, tylko te, te drugi. No. Tak, żeby was było wszystkich widać. Tak, żeby was było wszystkich widać. Troszeczkę się jeszcze.
To dalej proszę odejść.
O tak. Gdzie tak się się wepchało? Jeszcze raz, moment, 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 tak. Jeszcze raz.
Chyba czapka wyjdzie.
Czapkę zabierz.
Ten daszek zasłoni.
Na ludowo.
No, ciepło takie.